Przecudnie. Jest przepięknie, przecudnie. Jest cudownie. Zielono wokoło. Drugi maj. Ptaki śpiewają. Jestem w lesie. Z rowerem. Jest tak wspaniale, że szok. Najpiękniejszy miesiąc w roku. Przecudny. No pojadę teraz trochę rowerem. O, jak fajnie jest. Jest cudownie. Jest przepięknie. Jest droga super. Nie mam statywu ze sobą. Tak w ręce muszę trzymać. Ale jest bardzo pięknie. Uwielbiam te moje małe wycieczki. Prawie codziennie, jeśli jest pogoda, robię sobie taką rundkę prawie godzinną. Także jest tu wspaniale, pięknie. Ptactwo śpiewa, zielono. Dobrze działa na oczy, na psychikę, na nerwy, na wszystko. Człowiek odpoczywa w takim naturalnym otoczeniu, gdzie jest pełno drzew, spokój. Zioła wokoło, krzewinki jagód. Przepięknie jest tutaj. Jest przepięknie. Jest przecudnie. Wszystkich pozdrawiam.